Cześć, witaj. Bardzo się cieszę, że oglądasz to wideo. Jak długo jesteś w branży? Jak długo zajmujesz się sprzedażą, ubezpieczeniami, kredytami, czy też działasz w innej branży? Jak długo jesteś w biznesie? Jak wyglądała Twoja sytuacja 5-10 lat temu? Jak to wygląda dzisiaj? Czy jesteś dużo bardziej rozwinięty? Czy zarabiasz dużo, dużo więcej jak kilka lat temu? Czy być może masz wrażenie, że utknąłeś, utknęłaś w miejscu i nie możesz się wyrwać, nie możesz wystrzelić na następny poziom, nie możesz wejść na ten przysłowiowy next level? Jak to wygląda u Ciebie? Jeśli jesteś w takiej sytuacji, jeśli dostrzegasz, że nie możesz za bardzo zeskalować swojego biznesu, nie możesz naprawdę z impetem ruszyć z jakiegoś powodu, tak? Brak Ci motywacji, brak Ci wsparcia, brak Ci dobrych rozwiązań, brak Ci może odpowiednich partnerów, to być może będę miał dla Ciebie coś, co może spowodować, że Twój biznes zmieni się o 180 stopni. Twoje dochody mogą wystrzelić w górę pod warunkiem, że wprowadzisz odpowiednie zmiany. Ważne, abyś się otworzył, abyś się otworzyła na nowy styl pracy, na nowy system pracy, abyś dał sobie szansę. Jeśli jesteś otwarty na nowe wyzwania, jeśli chcesz posłuchać, jakie są przewidywania, jakie są możliwości, szanse na dzisiejszym rynku finansowym, a także jaki my mamy model biznesowy, model, który z powodzeniem działa w 15 krajach, w kolejnych 7 krajach już niebawem. Być może będzie to model biznesowy, który również Tobie da niesamowite możliwości rozwoju, który również Tobie da możliwość na przykład uruchomienia własnego oddziału, własnego biura przy praktycznie zerowych kosztach inwestycyjnych, przy żadnym, można powiedzieć, ryzyku biznesowym. Jeśli jesteś faktycznie otwarty, otwarta na rozmowę, skomentuj bądź napisz w wiadomości prywatnej. Umówimy się najpierw na wstępny telefon, sprawdzimy, czy możemy sobie w jakiś sposób pomóc. Pamiętaj, że nie ma takiego stanu, że firma w którymś momencie powie, że teraz już się nie rozwijamy, teraz już jest mi dobrze, jestem na tym poziomie, nie muszę się rozwijać. Oczywiście ten stan jest przez chwilę, bo jeśli ktoś w którymś momencie tak pomyśli, że jest już na tyle mocny, na tyle rozwinięty, że nie musi się rozwijać, to wcześniej czy później firma, biznes pada. Dlatego zachęcam Cię do rozwoju, zachęcam Cię do otwarcia się na nowe możliwości. Jeśli chcesz o tym porozmawiać, co możemy wspólnie zrobić, pisz śmiało, kontaktuj się, odpowiem na każdą wiadomość, a chętnie z Tobą porozmawiam. Najpierw przez telefon, a jeśli ustalimy, że warto, zorganizujemy konkretne spotkanie. Trzymam kciuki za Twój rozwój, tymczasem pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej, cześć.